Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Niczego, niczego mi nie braknie. Prowadzi mnie nad wody, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Niczego mi nie braknie. Pan, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Dlaczego warto organizować takie spotkania młodych? Po co?
Chyba, to znaczy, możesz jeszcze raz zadać pytanie. Jest najgorsze, że ty to pytanie zadajesz. Bo ja znam na to pytanie odpowiedź, tylko...
To umiesz to odpowiedź.
O! Niczego mi nie braknie.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach.
Do Krzeszowa przyjeżdżam wydawać pieczywo i obiady, jakże zacne i wspaniałe. Dziękuję.
Prowadzi mnie, prowadzi
Nagrałeś to?
Nad wodę.
Niczego mi nie braknie, niczego mi nie braknie.
I choćbym nawet przechodził przez ciemną dolinę, niczego.